Witajcie moi drodzy, taki bardzo krótki materiał, a mianowicie pojawiły się w moim sklepie trzy produkty i dlatego ten materiał robię, bo o te produkty miałem od Was najwięcej zapytań, więc po kolei w opisie tego filmu będzie link, który Wam przypomni mój materiał sprzed kilku miesięcy. Nawet jeszcze nie myślałem o sklepie, jak testowałem od Verteka szósteczkę. Powiedzmy, że w tym materiale to tak troszkę było naciągane, gdyż no, czasowo chciałem jak najwięcej otworów wywiercić, dlatego też schładzałem, a to tak do końca nie jest poprawne, ale pomimo tego, że to nie było do końca poprawne, wywierciłem chyba 38 otworów, prawie 40, no już nie pamiętam dokładnie, 36 chyba, no nieważne, ale w tych granicach. Także myślę, że jest naprawdę rewelacyjna, jest u mnie na stanie, także wbijajcie do sklepu otwornicę do gresu, tam znajdziecie tą szósteczkę właśnie, którą wtedy wierciłem. Rewelka, to jest raz. Druga sprawa. Bardzo dużo, bardzo dużo zapytań odnośnie tarcz do ukosowania. Jeśli macie na przykład Rubiego i tniecie pod kątem i wzdłuż, oczywiście ta tarcza jak najbardziej, tam w granicach 130 zł, ale głównie Sigma i tego typu podobne urządzenia lub szlifierka kątowa, tarcza do cięcia typowo na 45 stopni. Szczerze powiem, wrzuciłem ją na sklep, nie testowałem. Możecie zaczekać kilka dni, w poniedziałek, wtorek na pewno, bo robię umywalkę, będę obrabiał umywalkę, blat pod umywalkę będę obrabiał, także leci do Sigmy i będę testował. No, wizualnie wygląda naprawdę mega, mega przystosowana typowo do ukosowania, tak jak mówię, ręcznie lub też Sigma. Także jest na sklepie, ale tak jak mówię, nie testowałem tego, ale 2-3 dni dajcie mi, zobaczymy. I jeszcze jeden produkt do cięcia wzdłużnego. Typowo to jest do cięcia wzdłużnego taki nietypowy segment.
Posiada. Także tak samo leci do Makity i tak jak mówię, kilka dni i testy będą zrobione. Także wbijajcie na sklep. Jeśli czegoś nie wiecie, nie jesteście pewni, jest telefon podany, jest mail, piszcie, chętnie odpowiem na pytania, o ile będę wiedział, ale tak jak mówię, większość tych produktów, większość, prawie wszystkie ja używam lub też testowałem i na ten temat coś po prostu powiem. Tak jak mówię, te dwa produkty, testy w tym tygodniu, czyli po emisji tego filmu dosłownie kilka dni. Jeśli się naprawdę nie sprawdzą, to cofnę to ze sklepu, chociaż wątpię, bo wizualnie wyglądają naprawdę rewelacyjnie. A na temat koronki to nawet nie będę się już więcej wypowiadał, bo ten materiał, który zrobiłem, świadczy o jakości tej koronki. To tyle w takim krótkim materiale. Wbijajcie do sklepu. Link, tak jak mówiłem, do tego materiału z wiercenia jest w opisie. Trzymajcie się. Cześć.